Cześć, tu Aneta Gibek-Wiśniewska. Od wielu lat zajmuję się odkrywaniem potencjału człowieka, w tym w miejscu pracy. No i właśnie ten potencjał czasami jest zachwiany z powodu niektórych zjawisk niepożądanych, takich jak mobbing, i o nim dzisiaj też będziemy mówić. To już kolejna odsłona tego zjawiska, a moim gościem jest osoba, której nie będziecie widzieć, ale będziecie słyszeć i zada mi trudne pytania. Uwielbiam trudne pytania, bo jestem przede wszystkim praktykiem, a nie teoretykiem. Bywam w firmach właściwie każdego dnia, pomagając zespołom wyjść z tych niepożądanych zjawisk. I teraz mój gość będzie zadawał mi pytania, których ja absolutnie nie znam, nawet ich nie chciałam. Po prostu chciałam na bieżąco odpowiadać to, z czym najczęściej Wy borykacie się, pisząc do nas maile, dzwoniąc, po prostu dopytując, co możemy zrobić, jak poradzić sobie i czy to jest zjawisko mobbingowe, czy nie.
Witaj w podcaście Wybieram Rozwój. Do słuchania zaprasza Aneta Gibek-Wiśniewska.
Nazwałam mojego gościa Zosią, zresztą z naszych spotkań już Wam jest znana ta postać. No i Zosiu, no Twój czas, zadaj pytanie. <laughs>
Jak reagować, gdy jesteśmy świadkami sytuacji mobbingu w miejscu pracy?
Ta nasza reakcja może być różna, przede wszystkim może i powinna wynikać z tego regulaminu polityki antymobbingowej, który jest w miejscu pracy, gdzie powinniśmy być przeszkoleni z tego, wiedzieć, że taka polityka istnieje, jeżeli ona istnieje, a w dużych firmach powinna ona być i według tego reagować do pracodawcy. Natomiast jeżeli chodzi o wsparcie kolegi, koleżanki, to jeszcze inna reakcja, w której możemy po prostu dopytać. Na zasadzie Zosiu, powiedz mi, co się dzieje, czy ja Ci mogę w czymś pomóc. Bardzo ważna rzecz jest tutaj faktycznie taka, że osoby będąc w roli ofiary mogą się nam nie przyznać. I nie rzecz w tym, że one nam nie ufają, nie rzecz w tym, że one nie chcą nam tego powiedzieć. One się po prostu boją. One uważają, że to jest ich problem, z którym sobie muszą same poradzić. I właśnie w tej samotności pozostają bardzo, bardzo długo. Więc to pytanie, które zadajemy, co do którego możemy nie dostać odpowiedzi, że wiesz co, bo właśnie Zbyszek mnie mobbinguje, ponieważ ta osoba nawet może nie wiedzieć, że jest zjawisko mobbingu i że ma tutaj problem. Natomiast im bardziej będziemy serdeczni, im bardziej będziemy mm, osobą wspierającą, tym lepiej. Czyli mogę zakończyć tą rozmowę, jeżeli osoba nie chce mi o tym powiedzieć. Słuchaj Zosiu, pamiętaj, że jestem, żeby mogę Cię wspierać, tyle co będę potrafić, ale proszę, nie zostawaj z tym sama. Może idź do kogoś innego, ale widzę, że coś jest nie tak.
I zakończyć. Nie zdenerwować się, nie obarczać, tak, to ty teraz mi nie chcesz powiedzieć, tylko po prostu, żeby ona czuła, że my naprawdę tą serdecznością ze swojej strony, tym wsparciem możemy jej pomóc. Ale też nie zamartwiajmy się, nie chodźmy do innych osób, nie analizujmy tej sytuacji. No chyba że faktycznie z Zosią coś tak bardzo już się źle dzieje, możemy też pójść do przełożonego, poufnie porozmawiać, zaznaczyć, że ta rozmowa jest poufna, że chcielibyście, żeby została poufną, ponieważ no coś tu się dzieje, co jest nie okej. No gorzej, jeżeli przełożony byłby <laughs> samym moberem, więc to też by trzeba było naprawdę na tym mm, żywym organizmie obserwować i odpowiednio reagować. Jedna jeszcze rzecz jest taka, że często osoby mnie pytają, czy ja mogę złożyć skargę za Zosię. Kiedy widzę, że ewidentnie Zosia robi się cała purpurowa, kiedy Zbyszek wchodzi, Zosia potem płacze, kiedy Zbyszek wychodzi, to może ja złożę skargę, że mm, dzieje się źle. No tutaj są różne opinie na ten temat, ale większość ekspertów w zakresie właśnie mobbingu, czy też bycia ofiarą mówi, że w momencie, kiedy my byśmy złożyli tą skargę, a Zosia nie jest na to gotowa, nie ma przepracowanej tej ścieżki, to może być to dla niej bardzo duży kolejny stres, ponieważ o tym będzie się musiał dowiedzieć przełożony, pracodawca, zespół. Jeżeli ktoś nie jest na to gotowy, to może mieć niestety duże, duże pretensje do nas, że coś takiego zrobiliśmy. Świetnie, jeżeli te polityki antymobbingowe są tak ułożone, że zespół może po prostu dać informację, że coś w ogóle w zespole się dzieje źle, że proszą o zbadanie tego stanu, a nie wskazać, że Zosia ma problem ze Zbyszkiem, bo ich zdaniem jest mobbing. Aczkolwiek zostawiam to trochę w przestrzeni, bo moi drodzy, to jest tak, że nie ma konkretnie ułożonych polityk, które ustawodawca ułożył i powiedział, tak to powinno wyglądać. To dzieje się z poziomu często pracodawcy, często też biorą udział w określaniu polityki związki zawodowe, mogą też inni eksperci, którzy pomagają, którzy znają się na tym temacie, żeby to była polityka uwzględniająca również te inne niepożądane zachowania, w tym nawet konfliktowe, gdzie też warto byłoby nadać sprawie bieg, jeżeli jesteśmy w konflikcie, niekoniecznie w mobbingu. Czy Zosiu, odpowiedziałam na Twoje pytanie? <laughs>
Zdecydowanie, ale mamy kolejne.
Mam nadzieję, że wy, dla Was to też było czytelne. Czekam na następne.
Czy istnieją techniki radzenia sobie z negatywnymi myślami, emocjami wywołanymi mobbingiem?
Jakieś praktyczne porady?
Myślę, że tutaj to w ogóle potrzebny jest kolejny odcinek, który tylko o tym będzie mówił, czyli jak radzić sobie ze stresem, ale skoro pytasz, to przede wszystkim mm, najważniejsze jest to, żeby odciąć mobera od ofiary.
<laughs>
Ponieważ w momencie, kiedy my jesteśmy przy oprawcy cały czas, to przepracujemy sobie daną emocję, zaraz o tym powiem, jak to zrobić, ale za chwilę znowu przyjdzie ten oprawca i ta historia będzie się po prostu powtarzać, więc to troszkę pomaga, ale nie będzie to tak, jak ja bym to widziała dla ofiary, żeby mogła stanąć na nogi. Czyli pierwszym ruchem, jak pomóc sobie, to mm, zrobić wszystko poprzez reguły, zasady, które w danej organizacji funkcjonują, żeby być odizolowanym od oprawcy. A praca, przepracowanie tych emocji to przede wszystkim to, żebyśmy tworzyli sobie taką przestrzeń, gdzie całkowicie będziemy odbudowywać, czy po prostu dbać o nasz potencjał, czyli o nasz, naszą mentalność. Jeżeli ja dzisiaj Ciebie zapytałabym, a jak się czujesz w skali od zera do dziesięciu, tak mentalnie, czyli na ile masz takiej siły, weny do życia, do tworzenia, i ktoś mi powie, że ma na poziomie dziesięć, no to ja powiem super, ale jak powie ten ktoś, że ma dziesięć, no to on nie będzie też pytał, jak sobie poradzić z emocją, tak? No bo on widzi, że jest ktoś, kto przekracza granicę i on wtedy bardzo łatwo powie, słuchaj, to jest twoja przestrzeń, to jest moja, nie przekraczaj, jeżeli coś mamy ułożyć, ułóżmy, idźmy dalej. Natomiast jeżeli nam już ten poziom spadł, czasami ofiary mówią, że już skali nie ma, no to już jesteśmy w bardzo, w bardzo trudnej sytuacji, w której mamy i nawet właśnie takie stany depresyjne, takie wycofanie totalne. Więc jak sobie tu poradzić? W zależności od tego, jak odpowiadamy, gdzie na tej skali jest ten nasz, ta nasza mentalność psychiczna, ta odporność psychiczna, to tym bardziej musimy dobierać te narzędzia. A stąd też ja dopiero po takiej diagnozie mogę uczynić, czy idziemy bardzo mocnymi narzędziami, czy wystarczą te podstawowe. Te podstawowe, słuchajcie, to przede wszystkim dbanie o to, żebyśmy jak najwięcej mieli tej przestrzeni do budowania odporności w postaci na przykład spacerów. A chodźmy trzydzieści czterdzieści minut na spacer. Zostawiamy wtedy to wszystko, co gdzieś tam nam w głowie siedzi i jesteśmy w stanie pochodzić, a ym, niektórzy mówią, znawcy, że neurony mają nogi, czyli im bardziej my chodzimy, tym bardziej y, idziemy do przodu, czyli wychodzimy z tego stanu y, zastanego, tego ciężkiego, takiego nazwę go bagienkiem emocjonalnym, po to, żeby to wypracować. Oczywiście tutaj w dzisiejszych pytaniach to jest szybkie pytanie, szybka odpowiedź, a trudno odpowiedzieć tak bardzo szybko. Czasami w takim bardzo mocnym stresie wiem, że bardzo pomagają oddechy.
Czyli jest to taki oddech, w którym biorę wdech, ale kiedy pobieram ten wdech, brzuch robi się trochę większy i z wydechem wciągam go wręcz do kręgosłupa. Wdech powinien być krótszy niż wydech, czyli dajmy na to wdech raz, dwa, trzy i wydech raz, powinnam trochę wolniej, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I wtedy powtarzamy taki cykl dwa, trzy razy i zauważycie, że zupełnie łatwiej łapać ten dystans. Tam się po prostu, można powiedzieć, taka wentylacja emocjonalna odbywa. Jednym z takich moich ćwiczeń, kiedy widzę osoby wręcz rozdygotane po takim spotkaniu z moberem, czy też dzwonią do mnie i brakuje im powietrza, jest takie ćwiczenie, może widzieliście pewnie nieraz psa, który wychodzi z kałuży i się obczepuje, albo nawet nie z kałuży, po prostu się obczepuje. Kiedyś zaczęłam to zgłębiać, okazało się, że zwierzaczki przejmują różną energię. No i właśnie, kiedy potrzeba im uwolnienia się od tej starej energii, to się właśnie obczepują. Ja tak za bardzo tutaj nie mogę się obczepać, ale e, po prostu stajemy i dosłownie cali się obczepujemy od głowy po całe nasze ciało. Po prostu mamy to zrzucić. Po co? Po to, żeby wrócić znowu do swojej postaci, bo tak to te historie z tym moberem, z tą całą sytuacją, no niestety zaburzają nam nasze myślenie, nasze funkcjonowanie. Czyli oddech, obczepywanie, jak najbardziej zdystansowanie, to myślę takie pierwsze kroki, chodzenie na spacery. Jeżeli ktoś uwielbia zamknąć sobie oczy i pomedytować, polecam z całego serducha, dlatego że wtedy, kiedy zamykamy oczy, niekoniecznie musimy tam myśleć, nie wiem o czym, po prostu dobre techniki też macie na naszym kanale załączone, korzystajcie z nich. Chodzi o to, żeby jak najbardziej dać sobie chwilę przestrzeni, żeby mózg nie musiał cały czas myśleć o tym temacie, tylko być w innej przestrzeni. Wtedy neurony wchodzą na nowe drogi, na nowe nawyki myśleniowe. No i im więcej my tam będziemy przebywać, tym bardziej ten stres będzie nam się eliminował. Ale tak jak mówię, jest to przestrzeń do o wiele większych wypowiedzi z mojej strony, ale takie pierwsze S O S myślę, że będzie wskazane. No mogę jeszcze dodać, bo widzicie, ja się od razu rozkręcam. Rekomenduję prysznic, szczególnie jeżeli ktoś bierze o poranku, myjemy się, myjemy i później takie dosłownie no, To by było szaleństwo, ale życzę Wam, żebyście wytrwali około dwie minutki zimnej wody. Zimna woda robi swoją robotę. Nie każdy oczywiście zdrowotnie może sobie na to pozwolić, ale ci, którzy mogą, zimna woda powoduje to, że z tego naszego ptasiego mózgu, czyli tego, który jest nastawiony uciekaj albo walcz, przedostajemy się do e, kreatywnego, e, tego, który ma wytworzyć rozwiązania, a przecież tam chcemy się znaleźć. Stąd też te ćwiczenia powodują, że my chcemy wejść w kreatywne myślenie rozwiązaniowe, a nie uciekać albo walczyć, bo przy dużym stresie, jaki mobbing przynosi, to bardzo często jest tylko albo aż, albo ucieknę, albo będę walczyć. Kolejne pytanie.
Czy istnieją sygnały ostrzegawcze, na które dany kierownik powinien zwrócić uwagę, żeby nie dopuścić do niepożądanych zjawisk w swoim zespole?
Jak najbardziej. Często słyszę, że kierownik mi zgłasza, że już wcześniej był ktoś u niego i mówił, że jakieś zachowanie, które było przejawione, było nie okej, ale nie było ze strony kierownika reakcji. Wtedy pytam, no właśnie, dlaczego nie zareagował? A myślałem, że to się samo wyjaśni, że oni sobie sami to wyjaśnią. Nawet kierownicy mnie pytają, czy, czy osoby zarządzające po prostu, czy i kiedy wchodzić w reakcję. <laughs> No, moja odpowiedź jest jedna. Za każdym razem, kiedy my z poziomu osób zarządzających widzimy, że jest coś nie tak, powinniśmy zrobić spotkanie. Nie z całym zespołem, ale z daną osobą, dopytać. Niekoniecznie ona nam musi zgłaszać, my możemy coś widzieć, bo ofiara może nigdy do nas nie przyjść. Szczególnie jeżeli na przykład nie ma tej świadomości, nie ma szkoleń w firmie, no to jak ona ma wiedzieć to, co ja teraz mówię? Nie wie. Zajmuje się, jest ekspertem w innej dziedzinie. Mi jest łatwo, bo ja się w tym specjalizuję. Ale kierownik, jako osoba zarządzająca, musi mieć tą wiedzę, że jeżeli jest coś nie tak, co znaczy nie tak? My widzimy, że ta osoba, no właśnie, jest taka wycofana, nie ma tej energii. Kiedyś przynosiła zadania w ciągu pięciu minut, teraz przynosi po godzinie. Więc jest to zastanawiające, co się dzieje, skoro ten sam pracownik z tymi samymi kompetencjami, a nawet i większymi, bo już przecież miesiące lecą, więc doświadczenie ma coraz większe, no nie radzi sobie z tym, nie radzi. Może być to oczywiście przestrzeń domowa, a może być to zawodowa. I oczywiście my nie wchodzimy głęboko, bo może ktoś sobie nie życzyć opowiadać nam historię, ale Powiedzieć, słuchaj Zosiu, zauważyłam, że to i to, czyli na przykład kiedyś wykonywałaś te zadania w tyle czasu, teraz potrzebujesz na nie tyle. Ja bardziej chciałam dopytać, czy ja mogę Ci w czymś pomóc, jeżeli borykasz się z tematami osobistymi i nie chcesz się dzielić, ok, jeżeli zawodowymi, a jest to związane z jakąś relacją, proszę powiedz, bo ja jestem po to, żeby pomóc. I wtedy, czy jakkolwiek ułożycie tą rozmowę, chodzi o to, żeby pracownik wiedział, że ma wsparcie przełożonego. To też buduje relacje, tworzy dobrą atmosferę, którą Wy jako osoby kierujące zespołem potrzebujecie budować przez całą swoją karierę zawodową.
Zapraszamy do odwiedzenia strony aneta gibek wiśniewska kropka p l.
Więc mamy kolejne pytanie. Czy istnieją różnice w doświadczaniu mobbingu między różnymi grupami wiekowymi?
Różnice między różnymi grupami wiekowymi, tak?
Mhm.
Czyli czy mober inaczej mobbinguje osiemnastolatka, a sześćdziesięciolatka?
Albo z punktu widzenia ofiary, czy osoby starsze już z większym doświadczeniem inaczej reagują niż młodsze osoby, inaczej się zachowują?
Aha. Okej, rozumiem. To znaczy, może powiem tak, jeżeli chodzi o wiek, to faktycznie ma to istotne znaczenie, bo osoby, które są z dawnego pokolenia, czyli te starsze osoby, nie chcę teraz wchodzić w analizę pokoleniową, bo to znowu nam za dużo zabrało, a już mi się ta szufladka otworzyła. I teraz wracając, to te osoby nie są tak otwarte na to, że coś jest nie tak z zakresu mobbingu, dlatego że w dawnych, wcześniejszych czasach, bo to zaraz tak zabrzmi jak dawno, jak bajka jakaś, ale te osoby funkcjonują. Ja zresztą do nich też należę. Kiedy pamiętam, pierwszy raz przyszłam jako aplikant do sądu, to moje wdrożenie polegało na tym, a była to jeszcze maszyna do pisania, gdzie samemu się pisało, komputerów nie było, to dostałam informację, tu jest maszyna, zaraz przyjdzie sędzia, będziesz protokołować. I to było wszystko. Dzisiaj śmiem powiedzieć, że bez wdrożenia, bez innych rzeczy mogłoby jeszcze takiego osaczenia, bo ten styl był bardzo nieciekawy, no to moglibyśmy powoli zacząć rozważać, czy to nie jest mobbingowe. Natomiast tamto pokolenie, takie jak moje i starsze, po prostu przyjmowało, że musi się tego nauczyć, musi to zrobić, musi spełnić oczekiwania. I, i nawet jeżeli to były naprawdę bardzo nieprzyjemne zachowania na sali, po prostu się to przyjmowało. I ta grupa, kiedy teraz słyszy od tej grupy Pokolenia, które wchodzi na rynek pracy, który zna już to, że mamy coś takiego jak szacunek, godność, tak nie powinno być, wytyczają granice, no spotyka się z tym, że może jednak byśmy tutaj coś zmienili. No i to starsze pokolenie <laughs> wtedy mówi, ale co tu zmieniać? Myśmy się tak wychowywali zawodowo, więc po prostu weź tą maszynę i pisz. No i tutaj y, faktycznie hmm, chyba tak bym mogła powiedzieć, celowo używam chyba, bo tych zjawisk jest naprawdę bardzo dużo, że y, o wiele łatwiej, jeżeli tak byśmy szli w odpowiedź, moberowi zmobbingować to pokolenie starsze niż to młodsze. Chociaż nie jest to reguła. Absolutnie proszę tego nie brać za regułę, bo bardziej tu chodzi o to, nie o wiek tak do końca, a o odporność mentalną. Im większą mam odporność mentalną jako człowiek, czyli właśnie biegam, śpiewam, tańczę, mam hobby, mam przyjaciół, mam różne rzeczy, które robię, które dają mi energię. I teraz jak ja Ciebie zapytam, ile masz takich rzeczy, co daje Ci energię, a Ty się tak zastanawiasz, hmm, hmm, hmm. No właściwie to niewiele, no to nie ma skąd ta odporność nam się pojawiać, stąd też wtedy tam moberowi jest łatwiej do nas dotrzeć. Łatwiej, oby nie było tak łatwiej, więc dbajmy o odporność. <laughs> Kolejne pytanie poproszę.
Czy mobbing dotyczy tylko miejsca pracy? Czy możemy też słyszeć o mobbingu w innych sferach życia?
Tak, ja kiedyś usłyszałam od mojego syna, który wtedy zdawał maturę i powiedział do mnie: mamuś, ty musisz przyjść do naszej szkoły, jak my jesteśmy mobbingowani. Nauczyciele od samego początku, jak zaczęliśmy czwartą klasę, mówią do nas, że nie zdamy, że się nie dostaniemy na żadne studia, że w ogóle zapomnijcie o maturze. I tam zaczął wymieniać. Mówi, musisz zrobić mobbing, bo my jesteśmy mobbingowani. No i wtedy powiedziałam synu, no niestety tam mobbingu nie ma. Nie chodzi o to, że zachowań niepożądanych nie ma, bo świetnie, gdyby nauczyciele może inną komunikację przyjęli, ale nie chcę tego tematu rozwijać, bo faktycznie mobbing, z uwagi na to, że kodeks pracy określa, czym jest mobbing, definiuje mobbing jako zachowania w miejscu pracy, czyli odpowiedź najprostsza, najkrótsza, mobbingiem będziemy mogli tylko i wyłącznie poruszać się w środowisku pracy i to z uwagi na umowę o pracę, bo tam mogą być na przykład osoby w środowisku pracy zatrudnione o umowę o dzieło, więc te osoby tutaj już w tych zachowaniach, nie mówię, że nie ma mobbingu jako zachowania niepożądanego, ale nie możemy tego definiować jako mobbing.
Kiedyś mi nawet taki pan na szkoleniu, <laughs> to tak, żeby troszeczkę um, dodatkowo jeszcze jakąś dygresję dać, powiedział, um, miał, um, mówi do mnie, no ja już myślałem, że to w tym moim domu to jest taki klasyczny mobbing, bo od e, prawie czterdziestu lat e, jestem mobbingowany. Ja mówię, a co się dzieje? No bo ledwo co przychodzę do domu, to już małżonka coś chce. Dzieje się to systematycznie, bo nie ma dnia, w którym coś by nie chciała, więc czuję się osaczony i nękany. No, jest to długotrwałe, no i oczywiście powodujące u mnie zaniżoną przydatność, bo już mi się nic nie chce, bo nikt mnie nie motywuje, tylko mo- mobbinguje. No ale właśnie tutaj, jeżeli pan będzie zatrudniony przez panią, no to będziemy mieć ze zjawiskiem mobbingu, a w tym przypadku zjawiska takiego nie mamy. To tak dodatkowo. Kolejne pytanie.
Na koniec mamy jeszcze pytanie, które się już pojawiało wielokrotnie. Czy istnieje ryzyko, że zgłoszenie mobbingu spowoduje utratę pracy?
We wcześniejszych odsłonach mówiłam o tym, że jest coś takiego w głowach osób, że boją się, po prostu boją się, że kiedy cokolwiek powiedzą, no to po pierwsze nie wiadomo, bo nie mają pewności, czy to będzie to niepożądane zjawisko, więc nie chcą wchodzić w coś, co potem okaże się jeszcze przeciwko nim. Czy można utracić pracę? Ja nie powiem Państwu, czy można, czy nie można. Ja powiem bardziej w kategoriach takich, że to się na pewno zadzieje, kiedy my nic nie zrobimy. Bo jeżeli my nic nie zrobimy, to tak będziemy zmęczeni psychicznie, tak ciało będzie zaczynało chorować, że my tak będziemy korzystać ze zwolnień lekarskich, a w konsekwencji po prostu się zwolnimy albo pracodawca nas zwolni. Więc jeżeli my zaczniemy naprawdę rozumieć, czym jest zjawisko mobbingu, co ono może zrobić z człowiekiem, to się okaże, że przy tych naszych rozważaniach tak dojdzie do y, rozwiązania tego stosunku pracy. Natomiast jeżeli to rozumiemy, to ja rekomenduję, żeby się nie bać mówić zgodnie z procedurą. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, nie wie, jak to wygląda, służę swoją pomocą, dajcie znać. Naprawdę chętnie odpowiem, co możecie zrobić, do jakiego etapu się poruszyć. Często też są związki zawodowe, które pomagają. Jakkolwiek nie bójmy się, bo ja naprawdę z wieloma pracodawcami rozmawiam i mówią do mnie, dlaczego wcześniej nikt nie przyszedł, nie powiedział. A ja z poziomu pracodawcy nie wiem. Ja nawet pamiętam w sprawie, w której ja osobiście orzekałam jeszcze jako sędzia, kiedy taką informację dostałam od pracodawcy, że gdyby on wiedział, a to była potężna firma, więc sam pracodawca no naprawdę nie miał tej wiadomości, a wszystko rozgrywało się przez miesiące na szczeblu podstawowym.
I w momencie, kiedy pracodawca się o tym dowiedział, owszem, sprawa się odbyła, ale już podczas tej sprawy pokazał, ile rzeczy wykonał, żeby pomóc osobie, która była w charakterze powoda. I faktycznie doszli do porozumienia, więc nie chciałabym, żebyśmy popatrzyli przez pryzmat pracodawcy, tu bym chciała obronić też pracodawców, jako tych, którzy jeżeli się do nich zgłasza z problemem, to będą zwalniali. Um, może czasami też nie są świadomi, jak mają postąpić, bo są, jeszcze raz, ekspertami z innych dziedzin. Zjawisko mobbingu jest wyjątkowym zjawiskiem, trudnym zjawiskiem i czasami się wydaje, że może nam się nie przytrafi. Ale są te czasami pierwsze razy, w których trzeba wiedzieć, jak postąpić, a więc i pracodawca też może się trochę uczyć tego, co zrobić, jak zrobić, ale to nie oznacza, żebyśmy się bali, że stracimy pracę. Natomiast pewnie mnie rozumiecie, że ja też nie mogę zapewnić, u jakiego pracodawcy, nie znając danego kazusu, przypadku, w którym Wy jesteście, czy tak by się zadziało, czy nie. Natomiast wiem, że jeżeli by się tak miało zadziać, a może tak powiem, że bylibyście zwolnieni i pracodawca nie zareagował właściwie, to czy warto dalej w tej firmie być? To już takie dodatkowe pytania i rozważania. Okej, moi drodzy, więcej pytań nie ma. Wyczerpaliśmy listę pytań. Mam nadzieję, że ja odpowiedziałam na to, co może i w Waszych głowach było. Oby tak właśnie było, że te pytania to uzupełniły. Piszcie do nas, zadawajcie pytania, bardzo je lubię, szczególnie w tematach, w których siedzisz, nie wiesz, co masz zrobić. I właśnie, nie powiesz koleżance, nie powiesz mężowi, żonie w domu, no bo to właśnie poczucie wartości nie pozwala. Możesz tutaj do nas zadzwonić, ja bardzo chętnie umówię się na rozmowę, taką choćby króciutką, może być ona bezpłatna, w której po prostu chcę Ci pomóc. Jeżeli masz osobę w swoim domu, która zachowuje się nietypowo, podam taki przykład jednej z pani, która była u mnie na szkoleniu i tak w przerwie podeszła i mówi: Pani co, tak średnio chciało mi się iść na Pani szkolenie z tego mobbingu, no bo przecież nikt tutaj za bardzo nie jest mobbingowany. Natomiast dopiero kiedy Pani opowiadała, co robi ofiara, jak się zachowuje, to zaczęłam utożsamiać to z moim mężem. I opowiada historię, w której mają domek i mąż dookoła tego domku układa taki chodniczek. I ten chodniczek jak układa, to potem go rozbiera, a potem znowu go układa, twierdząc, że Takie słyszała wypowiedzi, że ja się do niczego nie nadaję, nawet nie umiem tego chodniczka ułożyć. I mało jadł, mało spał, coraz mniej z nią rozmawiał. Ta intymność seksualna też została zawieszona i pani w pierwszej kolejności pomyślała, może on kogoś po prostu ma, z kimś się spotyka. Natomiast dopiero na tym szkoleniu zaczęła zauważać pewne objawy, które mogą być mobbingowe. I co się okazało? Osoba ta przyjechała do mnie e, niebawem z mężem, który jak tylko wszedł, powiedział absolutnie to wszystko moja wina, a wyszedł z informacją, w której po prostu trzeba przyglądnąć się temu głębiej, bo może być to zjawisko niepożądane. Bez względu na to, czy to będzie mobbing, czy będą to inne zachowania, one powodują, że człowiek człowieka niszczy, a tak być nie powinno. I wtedy, kiedy już dostał tą informację, że to nie jest z nim coś nie tak, tylko z tym czymś, tą sytuacją, którą trzeba rozwiązać, pani już na drugi dzień dzwoniła, że mąż o wiele lepiej śpi, już jest o wiele lepiej, więc zaczęłyśmy proces, zaczęliśmy proces wyjścia z tego, układając plan naprawczy na tą sytuację. Moi drodzy, podsumowując, nie bójmy się mówić otwarcie, ale z szacunkiem, że coś się dzieje. Zgłaszajmy te przypadki. Nie ma wieku, nie ma płci, która by była wyłączona albo włączona w proces mobbingowy. Bardzo ważne jest to, żebyśmy umieli definiować to u siebie, spoglądać na innych, więc tym bardziej proszę Cię o to, abyś subskrybowała, subskrybował ten kanał, pozwalał mi na rozwój tego kanału. My jesteśmy oczywiście w przestrzeni tych zjawisk niepożądanych, ale przecież my tutaj wybieramy rozwój, korzystamy z potencjału, a nie sposób mówić o potencjale, jeżeli najpierw mamy go przysypanego. Dlatego zaczynam materiały od właśnie tych zjawisk niepożądanych, po to, żeby potem już mówić, jak dbać o ten nasz cudowny potencjał. Zostawiam Cię z cudownymi myślami, ludźmi wokół siebie. Dbaj o to, żeby byli wspierający, budujący Twoją przestrzeń i do zobaczenia w kolejnej odsłonie.
Dodaj nas do ulubionych na Facebooku, TikToku, Spotify i Instagramie.